Witajcie serdecznie z tej strony StudioGameCam i witajcie w filmie z podziękowaniami dla ludzi, którzy pomogli mi w jakiejś modyfikacji, w jakiejś rzeczy, wsparli mnie, no i tym podobne. Także zaczynamy. Dziękuję Hubsonowi Games za wsparcie mnie. Dziękuję Assassin zero osiem tak samo za wsparcie mnie. Dziękuję panu Fierro, który już nieraz mnie wspierał. Dziękuję Spider Pawłowi, który dużo modyfikacji mi poprawił, naprawił, stworzył niektóre mody do San Andreas i nie tylko, specjalnie dla mnie, pod moje zachcianki. Także bardzo dużo też tu stworzył, dziękuję mu. Dziękuję Sebie T V, który praktycznie nagrywa każdy modpack, który ja udostępnię na moim kanale i on sobie to nagrywa, przechodzi, wrzuca z tego filmiki na swój kanał. Dziękuję Waflowi, który dużo mi pomógł z jedną modyfikacją, z jedną taką większą modyfikacją do G T A i nie tylko, bo on też stworzył całe tutaj te tło i ogólnie bardzo mu dziękuję też za współpracę i za pomoc. On robi różne przeróbki z A I, z głosem tam, także też różne śmieszne rzeczy u niego znajdziecie na kanale. Dziękuję Hubertowi Mączce, który wszędzie się pojawia i u każdego jest na czacie i każdego chwali i wszyscy są dla niego super i wszędzie się pojawia. Dziękuję mu za to. Dziękuję Retro Hektorowi, który też tam mi w niejednej rzeczy już pomógł, też gadaliśmy, także dziękuję mu tam za pomoc ogólną. Dziękuję K K Projects za to, że podesłał mi skina Najmana, jak robiłem Megapoland Pack dwa zero oraz trzy zero do San Andreas skin Najmana. Dziękuję Luedowi, który jest u mnie moderatorem na czacie, na live'ie i w wolnych chwilach się pojawia. Punisher GameCam tak samo pojawia się. Dziękuję mu za to, jest to jeden z pierwszych moderatorów. I jeszcze tutaj takie podziękowania do Kikonsa siedem osiem, który po prostu robi fajne przeróbki i chciałem mu za to podziękować, że takie różne fajne filmiki robi i dlatego też go tutaj dodałem jako takiego człowieka, który tutaj mnie jakoś w jakimś stopniu tam y, rozśmieszył tymi przeróbkami. Oczywiście jeżeli kogoś pominąłem, to za to przepraszam, bo mogło się tak zdarzyć, że ktoś mi osobiście pomógł i teraz przypadkowo go ominąłem. Także za to przepraszam i ogólnie wszystkim widzom, którzy tutaj mnie oglądają, dziękuję za oglądalność. To by było na tyle, lecz jeszcze tutaj chcę zapowiedzieć live'a, który odbędzie się u mnie trzynastego lutego w czwartek, e, około godziny dziewiętnastej będzie odpalanie. E, będziemy grali prawdopodobnie w G T A Vice City Next Gen, także zapraszam, widzimy się w czwartek. Żegnam się z Państwem, do usłyszenia i cześć Wam wszystkim.